Gdzie jest?
Chyba na górze.
No właśnie, kurwa. <laughs> Nie mogę go zlokalizować. Tutaj ciągle biegają, kurwa, koło tych schodów. Dostał, kurde. <laughs> Sobie miejscóweczkę znaleźliśmy, kurwa.
Fajnie, fajnie, no podoba mi się.
Co za... Będziemy mieć filmik kamp kamperski, kurwa, ale ich tam jest, tej.
A no to lubię pokampić, nie?
Aj, dostałem. No.
Kurwa, ale mnie zgarnął tą snajperką, no.
No, ja też. Filip.
E, Filip.
Filip, no kurwa, i tego też zgarnęli. No i miejscówka, kurwa, poszła.
O, no to nie fajnie.
Kurwa, no to trzeba Charlie, kurwa, wziąć.
A, bl, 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 bl. Mamy śmigło, poczekaj.
No, Delta. Wziąłem snajpera sobie.
Z jedenaście.
Może mi się kogoś uda.
Aha, dobrze, Z jedenaście.
No zobacz, nikogo nie mogę trafić tej.
Nasza lata.
No proszę cię, no. Ej. Nawet nie będę patrzył na wynik, bo...
Ty, mamy dwa śmigła nasze.
Ukradli im.
Mhm.
No to ładnie.
Ja cały czas sobie trochę poczekam, bo chciałbym sobie znaleźć taką miejscówkę, jak poprzednio. Była wręcz wyborna. Co ty mam? Stinger, Stinger. Kurwa, oni mają pełne obsady w tych śmigłach, nie?
No, zacznę na Deltę.
Ja tak myślę, czy na moment nie wyjdę z tego zespołu, nie spróbuję, e, wiesz, wejść do zespołu, gdzie lata to śmigło, żeby się na nim zrespić. Co ty na to? I potem do was wrócę.
A. No dobra, no jak tam chcesz. Dobra, bierzemy deltę.
A, nie mogę. W chwili, kiedy jesteśmy w takim, a nie innym, no, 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 no.
A, nie możesz. Dobra, delta nasza.
Dobra, bo ja sobie tak patrzę, jak w dowódcę się prawie bawię.
Dajemy echo. Echo nasze. Tu nic nie ma. Jest tam dwójka. O, jeszcze tu się gdzieś w autobusie skitrał jakiś. Tak mnie chciał zaskoczyć.
Tutaj z tyłu, w autobusie?
No, już po nim. <laughs> Już go dopadli. Daję na Charlie. Już idą. Uwaga, uwaga, uwaga.
Ho, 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 mam granatnik.
Życie, życie, życie. Dobra, mam go. Wjeżdżam na Charlie. Gdzie on tam jest? No nie, kurwa, nie widziałem go. Ach. Żyjesz?
Żyję, żyję. E, zgarnąłem sobie taką broń, taki granatnik i próbuję z nim coś zrobić, ale kurwa jest masakrycznie ciężko strzelać z niego.
O, że jakiś gość tu chyba biegnie do ciebie. Dobra, mam go.
Tak.
Masz apteczkę.
Dzięki.
Dobra, próbujemy wziąć.
Biegnę za tobą.
Dobra.
Ale mam zlagowanego gościa, ty co jest?
Ale lagi.
No straszne. Też to miałeś?
Lagi, nie?
A, no.
Tak, tak, tak.
Kurwa.
To znaczy, że to są po jego winie, po jego stronie, tak?
No właśnie nie wiem, jak to jest tutaj. Idziemy zobaczyć do Dangerousa, co tu się dzieje.
Dangerous jakąś fajną kampę znalazł?
O, wow, w plecy, od razu dostałem w plecy. Z tyłu za nami jest ty.
Pozamiatani. Więc respcie się, się na mnie.
Dobra, apteczka.
Dzięki.
Tu mamy, tu mamy.
A to chujowa kampa.
Wow, wchodzą, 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 wchodzą.
Tak.
Jeszcze jeden tam jest albo dwóch.
A, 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 a.
Dobra, jestem na delcie.
Ja teraz czekam za śmigłem. Tam śmigło. I've got a chopper.
Ło, kurwa, ale ich tu jest.
Tak. O tutaj chodzi, to śmigło ma tutaj ten, określoną wysokość.
A.
Już wiem, o co chodzi.
Wyżej wlecieć nie może, tak?
Za... Jest.
Dobra, idę do ciebie do śmigiełka. Pięknie. No, no, no.
To jest ta kampania, czy gdzie ona jest?
Tak, tu jest tu, no.
Chce ktoś wyskoczyć?
Dobra, jestem.
Dobra, to kampcie tu, camp here and uh, I'll back here.
<laughs> Sukin synkel, jak tu jest. Ja pierdzielę.
A teraz możecie, kurwa, podziwiać, jak latam.
No właśnie. Gdzie jesteś? Tam. O, uważaj, pocisk.
Aha.
Biorą Charlie nam.
Ale ja mam plecak właśnie.
Uważaj, na Charlie jest ich pełno. Ale ich tu jest.
Kurwa, muszę zmienić się ten.
Zobacz na Charlie, co się dzieje. Te tówki, kurwa.
Ta, tylko ja mam... Ja mam nie te, te, nie te działko do chuja.
Rzucę tu granacika. Ha, pięknie dostał gość. <laughs> To było niezłe. Tu sobie skoczę, spróbuję ich zaskoczyć. O, ładnie. Aj, patrz, kurwa, jeszcze jeden. pięć procent, kurwa, i przeżył. Skubany. Idę do ciebie, do heli. Naprawię ci go, naprawię ci go.
Dobra. Ja, kurwa, on nie ten kanon, wiesz? Więc zero point two, zero point two five millimeters. O kurwa, co to było?
No, pocisk manewrujący.
Wizję straciłem przez moment.
Chyba mi się wydaje. Dawaj podrzutkę koło Charlie. Są na delcie.
To gdzie mam lecieć, panowie?
Tutaj lataj koło delty.
Tu, tak? Gdzie jestem?
Wiesz co? Dawaj, dawaj na echo. Wow.
Wow, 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 wow. Naprawiaj, kurwa, wybuchł. Sorry.
No, już jest, już jest dupcia.
Ale dupy dałem. Chodzi o to, że na kampę mogłem nam wrzucić.
Dawać na echo.
Za Dangerousem biegnę.
Lecę na echo.
Ale mnie zgarnął ten kurwa snajper. Itar.
Gdzie kurwa? W plecy. Skubany. Jeszcze kosą kogoś tam kurwa zaszlachtował. Dobra, idę na Dangerousa.
Dobra, ja czekam za śmigłem i lecę na kampę i mam wyjebane i będę kampił. Bo widzę, że ich tam jest masakrycznie dużo.
Szybko mi się udało zmienić na moje działko. Będzie dobrze w ryj.
Wow, ale ich tu jest, kurwa mać.
Dobra panowie, mam śmigło, tak więc yy, mam z tym działkiem, to będę trochę lepiej czyścił. Ja może usiądę.
Dobra, jestem.
Czekaj. Bo leżałem teraz trochę.
Dobra, ja tu wyskoczę sobie.
Bo mogę cię na kampie wyrzucić.
Dobra, jestem na punkcie. Spróbuję ten punkt, punkt wziąć. Okej. Pięknie. Kurwa, dostałem od snajpera. No co za f... burak. Tam idą. Filipę znowu. Dobra. Jestem.
Uuu, uuu, ale kurwa mało brakowało.
Haha. Ale buja.
Widziałeś to?
Dostał, kurwa.
Czyścimy tych frajerów.
Wow.
Wow, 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 mayday, mayday, kurwa.
Co to było, kurwa? Przeżyłem.
Dostałem z tego, wiesz, bo tak nonszalancko sobie latałem, kurwa, w ogóle nie zważając na to, co się dzieje dookoła. I... O Jezu, Pepan zgarnął.
No. Patrz, kurwa. Ale mnie to wydyndał. M H A M dziewięćdziesiąt. Dobra, idę na tobie. Gdzie my tu, gdzie my tu jesteśmy? Wow. Wow, jeszcze plecy, plecy, kurwa. Prawa strona zawsze.
Ale ilu ich tam było?
No. Ja się odrodziłem niefartnie, no.
Właśnie z tymi respami tak różnie bywa, nie? Bo raz się e, możesz fartownie zrespić, będzie lucky resp. Nadzwyczaj wiadomo, jak to wygląda.
Ja idę od bazy na Echo. Spróbuję takiego cwancysiu. Tędy se tu spróbuję przejść. Kurwa mać, no. Jeszcze jeden. Ale gościa z T cztery biedzy go zatrzymałem.